Witam Państwa. Połowa lipca, pogoda wakacyjnej raczej nie przypomina w całym kraju. Tylko od czasu do czasu trochę słońca, a przewaga chmur, deszczu i temperatura na poziomie ledwo 16, najwyżej 20 stopni. Wbrew pozorom zwolenników takiej pogody jest wielu, pod warunkiem, że nie trwa to zbyt długo. A jak będzie tym razem? Sprawdzamy. Przed nami pochmurna noc z dużą wilgotnością powietrza, co sprawi, że w wielu miejscach może pojawiać się deszcz, ale bardzo słaby. Niekiedy może być to tylko mrzawka, wiatr chwilami silniejszy i temperatura przeważnie na poziomie 10 i 11 stopni. Jeszcze wczoraj wydawało się, że wtorek będzie tym najchłodniejszym dniem tego tygodnia, tymczasem środa też ma być chłodna. Utrzymujące się spore zachmurzenie, umiarkowany wiatr, czasami też deszcz nie pozwolą na większy wzrost temperatury jak do 19, 20 czy 21 stopni. Jedynie ciśnienie na dość wysokim poziomie, ale jutro może lekko się obniżyć, co specjalnie nie będzie wpływać korzystnie na nasze samopoczucie. A co jeśli chodzi o weekend? Nie wygląda to najlepiej, ale też i nie najgorzej. Po cieplejszym czwartku w piątek znów się nieco ochłodzi. Za to w sobotę ma być całkiem ładnie i przyjemnie z temperaturą do 25 stopni. Niestety niedziela z pogodą niczym w jesieni. Tak wyglądają dzisiejsze prognozy, ale do niedzieli jeszcze wiele może się zmienić, co zresztą będziemy dla Państwa śledzić na bieżąco. A zatem zapraszam na jutro. Do zobaczenia.